Witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na naszym kanale. Miło mi, że cały czas ten kanał oglądacie, że go wspieracie. Jeżeli chcecie wesprzeć tą całą działalność, po prostu zasubskrybujcie ten kanał, to naprawdę pomaga w rozwoju. Jeżeli chcecie wesprzeć inaczej, wszystkie linki są w opisie. My tutaj rozmawiamy o pogodzie i tym razem również sobie porozmawiamy o wyżach. Ja wolę osobiście rozmawiać o niżach, bo niże przynoszą zdecydowanie większą dynamikę w pogodzie. Wyże natomiast stabilizację w przypadku lata to jeszcze ma sens, bo temperatury są naprawdę fajne i naprawdę można sobie przy słońcu odpocząć. W przypadku zimy często takie wyże nam gniją i jest wielki problem. No ale zobaczmy, jak będzie tym razem. Moi drodzy, tu opieramy się na wyliczeniach modelu ICON, E C M W F oraz G F S. Mamy oczywiście Polskę. Dzisiaj będę bazował na aplikacji Windy, którą też możecie pobrać na własny telefon i sobie też to wszystko obserwować. Przede wszystkim tak, na razie jesteśmy też między innymi my w objęciach niżów. Te niże są bardzo dobrze widoczne w Europie Zachodniej, w Europie Północnej, też trochę i w Polsce. Natomiast dziś, żeby mieć większy ogląd sytuacji na to, co się dzieje, postaramy się po prostu oddalić i to oddalić mocniej, tak żebyśmy widzieli również nie tylko Europę, ale też Azję, bo będziemy rozmawiać o wyżu rosyjskim, którego ciśnienie jest naprawdę wysokie. Mamy oczywiście na zachód od Europy wyż azorski, który tam bardzo często występuje, tysiąc trzydzieści siedem hektopaskali, natomiast my w tym momencie skupiamy się bardziej na wschodzie. I zacznijmy od kolejnych dni, od modelu ICON. Tu przede wszystkim widzimy, że wyże zaczną dominować na początku w Europie Południowej, ale potem widzimy, że wyż azorski zacznie w kierunku wschodnim pole podwyższonego ciśnienia, że tak powiem, przepychać i utworzy się kolejny wyż, który zablokuje nam cyrkulację zachodnią. Ja Wam o tym mówiłem w jednym z odcinków, ale nie przyglądaliśmy się temu, co się tutaj na wschodzie dzieje, bo tam tworzą się kolejne wyże, tamte wyże zaczynają dominować. Ale przejdźmy sobie do kolejnych dni. Nas interesuje przede wszystkim drugi, trzeci, czwarty. Zobaczcie, co się dzieje za moimi plecami. Pozwólcie, że ja po prostu sobie przybliżę w ten sposób, żebyście wy też mieli tutaj dostęp. tysiąc czterdzieści dziewięć, tysiąc pięćdziesiąt jeden hektopaskali. Bardzo silne wyże będą znajdować się nad Azją i te wyże zaczną zbliżać się w pewnym momencie między innymi do Polski. Sprawdźmy sobie kolejne dni. W modelu ICON nas interesuje końcówka modelu ICON, czyli czwarty, piąty.
Zobaczcie, co się dzieje. Tutaj mamy Polskę. Nad Azją mamy potężny wyż. Potężny wyż, tak potężny, że jego ciśnienie będzie wynosić, już Wam pokazuję, tysiąc sześćdziesiąt, tysiąc sześćdziesiąt jeden hektopaskali. A to nie jest jego największy pik ciśnieniowy, bo dużo na to wskazuje, że w kolejnych wyliczeniach, bo tu się model Icon kończy, w kolejnych wyliczeniach ten wyż może mieć nawet tysiąc trzydzieści sześć hektopaskali. Jak widzimy, cała Europa w polu podwyższonego ciśnienia. Będziemy mieli wyże na zachód połączone z wyżem azorskim oraz na wschód połączone z wyżem rosyjskim. No i nas interesuje przede wszystkim okres siódmy, ósmy, dziewiąty lutego, kiedy to ten wyż rosyjski zacznie również kierować się w kierunku Skandynawii, Finlandii. To ciśnienie mocno wzrośnie nie tylko, <clears throat> przepraszam, nie tylko na wschodzie, ale również na północ od nas. U nas w Polsce ciśnienie według wyliczeń modelu E C M W F powinno wynosić tysiąc trzydzieści dwa do tysiąc trzydzieści cztery hektopaskale, ale znów w Finlandii chociażby tysiąc czterdzieści osiem do tysiąc pięćdziesięciu hektopaskali, a nad Rosją ponad tysiąc pięćdziesiąt hektopaskali. Tu na razie jest tysiąc czterdzieści osiem, ale to się oczywiście będzie zmieniało, bo to ciśnienie będzie po prostu wzrastało. Sprawdźmy, jak to ma wyglądać w kolejnych dniach. szósty, siódmy, ósmy, tysiąc pięćdziesiąt cztery, tysiąc pięćdziesiąt pięć i tysiąc sześćdziesiąt hektopaskali praktycznie. Moi drodzy, sytuacja naprawdę bezprecedensowa, bardzo wysokie ciśnienie. W Polsce północno-wschodniej będzie najwyższe w przypadku właśnie wyliczenia modelu E C M W F. Tutaj widzimy tysiąc trzydzieści sześć do tysiąc czterdziestu hektopaskali. Co to dla nas może oznaczać? Przede wszystkim może to dla nas oznaczać zmianę w temperaturach, szczególnie właśnie po siódmym, ósmym, dziewiątym, jeżeli ten wyż faktycznie by się tak umocnił i zbliżył w kierunku Europy, to mielibyśmy temperatury ujemne. I to praktycznie w całym kraju. To byłby właśnie ten pierwszy, pierwsze dziesięć dwanaście dni lutego z tymi bardzo niskimi w sumie temperaturami. Wyże znajdujące się w takim ułożeniu, czyli wyż na północny wschód od naszych granic, wyż tutaj daleko nad Azją, powodowałyby, że bardzo chłodne powietrze docierałoby między innymi do Europy Wschodniej, ale też i do Polski. A blokada cyrkulacji zachodniej poprzez wyże azorskie, wyż azorski tutaj kolejny, spowodowałaby, że do nas, do Europy nie mogłoby w żaden sposób dotrzeć to cieplejsze powietrze, które chociażby teraz, w momencie nagrywania, nadal dociera do wielu krajów Europy Środkowej, po części też wschodniej. Mielibyśmy okres z bardzo no, niskimi temperaturami. To jest rzecz pierwsza. Ja mówiłem też tutaj o mm, śniegu w jednym z poprzednich materiałów i tam wspominałem, że ten śnieg jest mniej prawdopodobny, ale te wyże są bardziej prawdopodobne. Widzą je wszystko trzy modele. Model ICON, model G F S, model E C M W F. Widzą też bardzo podobne ułożenie tych wyżów. Sprawdźmy, czy ten wyż byłby zgniłym wyżem, czy jednak nie. I tu wyliczenia są bardzo różne i mnie to nie dziwi. Do tego okresu mamy jeszcze naprawdę dużo dni, około dziesięciu, jedenastu, to się może jeszcze wiele razy zmienić. Model E C M W F mówi o tym, że będzie to raczej zgniły wyż z wyższymi temperaturami, ale ten model też pokazuje, że ten wyż będzie dalej od naszych granic. Model G F S natomiast pokazuje, że ten wyż będzie bliżej. U nas w Polsce ciśnienie będzie wyższe, tysiąc trzydzieści osiem do tysiąca czterdziestu hektopaskali na północnym wschodzie i bezchmurne niebo. Czyli taka piękna, arktyczna, mm, można by powiedzieć, pogoda. No bo i temperatury byłyby niższe. Zobaczcie, według modelu G F S te temperatury w nocy szczególnie mogłyby spadać poniżej minus dziesięciu stopni Celsjusza w Polsce południowej, w Polsce wschodniej minus cztery do minus pięciu, w Polsce zachodniej minus dwa do minus trzech. W dzień oczywiście te temperatury by wzrastały delikatnie powyżej zera, ale w nocy mielibyśmy znów szybkie spadki poniżej zera. Oczywiście to nie oznacza, że te trendy, o których mówiłem, są błędne, bo to, że kilka dni będzie z niskimi temperaturami, to nie świadczy o tym, że cały luty będzie z anomalią ujemną, bo cały czas te trendy trzymają anomalię dodatnią. Jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało w kolejnych dniach i oczywiście będziemy to badać. Ja w tym momencie kończę, widzę się z Wami w Płocku i widzimy się też w kolejnych materiałach. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.
Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do subskrypcji kanału. Możesz wesprzeć naszą pracę poprzez opcję Wspieraj na YouTubie, poprzez zostanie patronem naszego kanału, bądź poprzez postawienie kawy. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Bądź na bieżąco z pogodą. Zainstaluj aplikację Monitor Burz na swoim telefonie i nie daj się pogodzie zaskoczyć.